Czterech na dziesięciu Polaków mówi, że potrafi zrezygnować z zakupów, jak się nie da zapłacić kartą płatniczą. W przypadku tej grupy o najwyższych dochodach, tej grupy zamożnej, która ma taką swobodę płatności, to tam nawet sześć na dziesięć osób mówi, że rezygnuje z zakupu, jak się nie da zapłacić kartą. Kiedy w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym roku przeprowadziliśmy badanie postaw Polaków wobec form płatności, w obu falach zbadaliśmy tysiąc osób, to bardzo mocno wyszło, że taką form, takim powodem, dla którego używamy tych nowych metod płatności, jak karta płatnicza czy płatności mobilne, płatności telefonem, to jest przede wszystkim wygoda i szybkość.
Polacy są liderami płatności zbliżeniowych w Europie. Według raportu Narodowego Banku Polskiego na koniec września dwa tysiące osiemnastego roku wydano w kraju trzydzieści trzy miliony kart zbliżeniowych. W samym trzecim kwartale dwa tysiące osiemnastego roku zrobiono ponad dziewięćset dwadzieścia osiem milionów transakcji, to jest blisko miliard transakcji zbliżeniowych. Rynek fiskalny spolaryzował się. Z jednej strony mamy duże systemy stacjonarne dla dużych i średnich konsumentów, z drugiej strony jest ogromny segment rynku małych kas fiskalnych dla małych przedsiębiorców. Idealnym rozwiązaniem dla tego typu klientów jest najnowsze rozwiązanie firmy Posnet. Jest to urządzenie, które łączy w sobie świat fiskalny ze światem płatniczym. Jest to jednocześnie i kasa, i drukarka fiskalna, i terminal płatniczy. pospay to mobilne, idealne rozwiązanie dla wszelkiego rodzaju działalności gospodarczej, dla prawników, lekarzy, trenerów personalnych, food trucków, wszędzie tam, gdzie potrzebujemy małego, kompatybilnego, ergonomicznego rozwiązania.